Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj zrobimy dla Was recenzję Hondy Civic.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Zacznijmy tradycyjnie od tego, co mamy pod maską. No i tutaj znajdziemy silniczek o mocy 90 koni, jest to pojemność 1.4 na wtrysku. Czy taki silnik wystarczy do tego samochodu? To się okaże.
Dobra, więc zobaczmy, jak jest w środku od strony kierowcy. No i co? Na pierwsze rzuca nam się fajna kierownica, trójramienna, naprawdę fajnie wygląda. Jest trochę poobdzierana już, ale mimo wszystko jest spoko. Nie jest za twarda ani za miękka, także git. No i co? Dziwnie wystający lewarek trochę. On jest taki tu wygięty, tu jest dwójka, tu jedynka, także ruch jest duży, ale myślę, że idzie się do tego przyzwyczaić. No i co? Mamy pełno schowków ogólnie w tym samochodzie. Zaczynając od lewej strony mamy tu półeczkę, tu wyciągany cup holder, tu kolejny schowek. No i co? Tu są jeszcze schowki w tunelu środkowym, to możemy otworzyć. Tu mamy znaczek Hondy. Tu jest schoweczek, tu jest schoweczek i tu oczywiście. Także jest tych schowków trochę. No i co? Wszystko jest dostępne pod ręką. Co? Regulowane światła, także polecam. No i co? Przejdźmy dalej do bagażnika.
No a w bagażniku znajdziemy właściciela tego samochodu, ale na czas trwania naszej recenzji niech tam zostanie. Zajrzyjmy jeszcze na tylną kanapę, jak tutaj to wygląda. Ogólnie siedzi się dosyć tak pionowo jak na ławce, ale sama kanapa jest w miarę miękka. Niestety nie ma podłokietnika, także za to minusik, ale miejsca jest całkiem sporo. Mikołaj siedział przede mną, a ma około 1,85 m wzrostu, więc ja spokojnie się za nim mieszczę. Nad głową też niczego nie brakuje, także jest spoko. Szybki niestety z tyłu na korbkę, no ale to już tylko kwestia wersji wyposażeniowej. Były też wersje z elektryką z tyłu, także tutaj jakby nie jest to minus ogólnie tego modelu, a raczej po prostu tego konkretnego samochodu. Na uwagę zasługuje fakt, że nie mamy tutaj żadnego tunelu środkowego. Mamy gładką podłogę z tyłu. To powoduje, że optycznie też daje nam więcej miejsca, możemy się rozłożyć elegancko albo coś tutaj położyć, nawet jakąś siatkę czy cokolwiek. Także na wielkie zakupy śmiało możemy ładować po sufit.
Dobra, więc zaczynamy podróż i będziemy oceniać autko. No co, 2003 rok, z wyposażenia klimatyzacja i grzanie lusterek. Chyba tak po to
Lusterka też są elektryczne, warto wspomnieć, więc spoko.
tak.
Nie trzeba się tam gibać po samochodzie, żeby je ustawić. Ogólnie takie trochę fotele są słabo trzymające. To moje pierwsze wrażenie, jak tu wsiadłem, ale wsiada się fajnie nisko. Nie każdemu może to pasować, mi się podoba. Nie ma jakby takiego uczucia, że gdzieś się musimy wspiąć do tego auta, tylko właśnie tak fajnie nisko wsiadamy. Jest ok. Ogólnie bardzo dużo miejsca tutaj jest. Nie brakuje ani na nogi, ani nad głowę. Brakuje jedynie podłokietnika. Tak jak nie było z tyłu, tak i nie ma z przodu niestety. Więc trochę ta lewa lub prawa ręka, jeśli jest się kierowcą, no to nie ma co z nią zrobić. Ale poza tym pierwsze wrażenie jest pozytywne.
Ogólnie co do siedzenia jeszcze, to fotele można podwyższać i zniżać, także to jest spoko. No i skrzynia jest dość daleko, wysoko. Ciężko mi to powiedzieć, bo w sumie jak w jakimś busie to jest. Także no mi się to nie podoba i ciężko znaleźć luz na początku, jak się stoi, bo tak dziwnie ta skrzynia jest ułożona, właśnie ona jest tak wygięta jeszcze, nie dość, że jest wysoko, to jeszcze powyginana, także trzeba się przyzwyczaić na pewno.
No ale dzięki temu uzyskaliśmy dużo miejsca właśnie na środku tutaj, te wszystkie schowki, schoweczki. No auto pod tym względem jest naprawdę przemyślane. I właśnie myślę, że przeniesienie skrzyni biegów w konsolę środkową no jeszcze zwiększa nam możliwości tutaj, jeśli chodzi właśnie o jakieś szpargały, długopisy czy inne takie karteluszki.
Tak jak już mówiłem, w aucie wszystko jest dostępne dla kierowcy, nie trzeba po to nigdzie wysięgać. Tak jak na przykład w Citroenie po awaryjki, w ogóle po stronie pasażera, także to było słabe. No a tutaj wszystko mamy pod ręką, jest to naprawdę spoko przemyślane. Ogólnie przełożenia są dość krótkie jak na ten silnik.
Pewnie słyszycie, że jest dosyć głośno.
Pewnie słyszycie. Mam 3000 obrotów i 100 na godzinę na liczniku. Także no dość wysoko. Tutaj ze źródeł niepewnych mamy informację, że przy 5000 obrotów mamy 160 na godzinę. Także da się tym pojechać szybko, no ale silnik wtedy na pewno dostaje trochę po dupie z obrotami, ale to Honda, więc podejrzewam, że jest do tego przystosowana trochę. Choć to nie Witek. Sprawdźmy, jak to hamuje. Tak, bo wcześniej wymienialiśmy płyn, znaczy nie wymienialiśmy, tylko dolewaliśmy, żeby kontrolka nam się nie świeciła, on coś za mną jedzie, tak nie pohamuje za bardzo chyba. Ale No, coś tam hamuje.
Trzymają. Jest okej.
Daje radę. Szybka zamianka miejsc i jedziemy dalej. Teraz Antoś się trochę wypowie na temat warunków jezdnych.
Tak. No i cóż, skrzynia faktycznie w trochę dziwnym, nietypowym miejscu, ale na pochwałę zasługuje fakt, że te biegi naprawdę precyzyjnie wchodzą. Nie ma w ogóle szukania, ta wajcha klikał elegancko, także wiadomo, kiedy mamy wrzucony, kiedy mamy zrzucony, także tutaj jest dobrze pod tym względem. Natomiast zaskakuje słabe wspomaganie kierownicy. Nie wiem, czy tutaj po prostu z tym jest coś do sprawdzenia, czy ogólnie tak te Civiki mają, ale no dosyć ciężko się kręci tą kierownicą. Natomiast już właśnie o, delikatny łuk sobie zrobiliśmy i to autko się tak całkiem fajnie po tych łukach prowadzi. Nie,
Tak, no nie jest też miękkie to auto tak naprawdę. Ono nie jest też takie twarde, twarde, jakby sportowe, ale to zawieszenie jest utwardzone na pewno, bo to czuć, że się nie przechyla.
no, to nie jest taka kanapa, nie? Na kółkach, tylko właśnie całkiem, całkiem fajnie to idzie. Właśnie w zakrętach dobrze się trzyma i jakby wiadomo, co stanie się z samochodem. Ty, bo jak to przyspiesza. Nic, tylko gnieść ten gaz. Dobra, za dużo spali. No trochę jednak przeszkadza fakt, że jest tutaj głośno. Jest dosyć słabo wygłuszone to auto. Słychać i silnik, i wiatr. Także pod tym względem no trochę komfortu nam ucieka. Ale nadrabia za to prowadzeniem. Na pochwałę zasługuje też fakt kierownicy. Naprawdę dobrze leży w rękach. Jest mała, zwarta, sztywna taka. Podoba mi się. No i chyba była skórzana, ale jest dosyć mocno wyniszczona niestety. Ogień. Dobrze idzie.
Ogień skubany.
Auto ma już prawie 20 lat, a mimo wszystko w kabinie nic nam nie trzeszczy. Plastiki, deska rozdzielcza, wszystko jest bardzo zwarte. Nie wydaje z siebie żadnych dźwięków, więc tu myślę, że Honda zasługuje na pochwałę, że naprawdę zrobili solidny samochodzik. No i zaraz sprawdzimy jeszcze przyspieszenie tego samochodu od 0 do 100. Zobaczymy, co te 90 koni w 1.4 potrafi.
Dane mówią, że auto ma przyspieszenie do 111,8 sekundy, także zobaczymy, czy uda nam się zbić. Może nawet jedną osobą to spróbujemy zrobić, żeby po prostu auto było szybsze. Także zobaczymy, czy będziemy lepsi od danych na Wikipedii.
Nie zdążysz, hamuj, hamuj, hamuj.
Także my już się przejechaliśmy, jak widzieliście, całkiem fajnie autko się zbiera.
A my jeszcze sprawdzimy, czy są jakieś błędy. I tu warto wspomnieć o tym, że na stronie VGate macie kod promocyjny KOWgarage, na który możecie zakupić takie kosteczki.
Aby skorzystać z naszego kodu rabatowego, wchodzimy na stronę vgate.pl, następnie klikamy zakładkę sklep. Tam wybieramy produkt, który nas interesuje i dodajemy go do koszyka. I po przejściu do koszyka mamy miejsce do wpisania kodu rabatowego. Wpisujemy KOWgarage i już możemy cieszyć się produktem tańszym o 30 zł oraz darmową wysyłką kurierem. Także zapraszamy na stronę VGate. Także cóż, zróbmy teraz małe podsumowanie. Autko naprawdę fajnie jeździ, jest dużo miejsca w środku, także każdy, nawet wysokie osoby tam się odnajdą. Mi generalnie auto z wyglądu się nie podoba, ale mile zaskoczyło mnie tym, jak jeździ i tym, jak naprawdę w środku można się tam poczuć. Jest spoko.
No ja muszę podtrzymać zdanie Toniego, czyli wygląd zewnętrzny, no tu moim zdaniem też nie jest na plus, ale już moc 90 koni myślę, że wystarczająca do takiego auta, żeby sobie jeździć po mieście, czy też na jakieś krótkie trasy, jak najbardziej. I z tego względu przychodzi naklejka KOWgarage. Pamiętajcie, że jeśli chcecie taką sobie kupić, nalepić na swoje autko, to możecie do nas napisać na Instagramie, na Facebooku, czy nawet na YouTubie. Chyba w miarę prosto. Myślę, że będzie git.
Od razu szybszy. A jeśli filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. My się z Wami żegnamy. Trzymajcie się.
Siema.
Siema!